Czy niepodległość Polski jest realna? Trzeba zadać sobie zasadnicze pytanie, czy możemy dojść do kompromisu z carem Władimirem Putinie i kto po Putinie? Oto są następujące pytania, tak? Trzeba było zmodernizować państwo polskie całkowicie, odciąć tajne służby od wschodu, tak? I przekształcić kulturę polską na propolską i naukę, tak? Od tego trzeba zacząć, tak? Czy to jest realne, tak? Żeby do Polski wróciła niepodległość, tak? Oto jest pytanie, tak? Chyba każdy wartościowy człowiek chce wolności dla swojego kraju, tylko ludzie pozbawieni wartości wolą mieć służalczą duszę, tak? Służyć wschodowi, tak? Mi jako patriocie zależy na niepodległości i chyba każdemu patriocie zależy na niepodległości, tak żeby był kraj wolny, wartościowy, bogaty, wolny i bezpieczny, tak? Swobodny, tak? Trzeba zmienić mentalność i to zależy od pokolenia. To pokolenie umrze, bo następne. Czy Bóg da wolność Polsce, tak? Środkowo-centralnej Europie? Oto jest pytanie, tak? Ciekawy temat. No i czy doczekam się niepodległości? Oto jest pytanie, tak?